Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Moniki, która pisze do nas. Witam, kilka lat temu otrzymałem od rodziców dom w formie darowizny. Za sąsiada mam kuzyna, który zaczynał rozbudowywać swoją firmę, mianowicie e, suszarnię kukurydzy. Od tamtej pory w sezonie suszenia na naszej działce panuje bałagan od łusek. Suszarnia strasznie głośno pracuje, także w nocy słychać ją w domu. Kuzyn niestety nic z tym nie robi. Drugi problem polega na tym, iż niedawno wyszło, że mieliśmy służebność drogi wyznaczoną przez geodetę na mapkach. Kuzyn tę drogę dawno zabudował, wyznaczył inną, ale od tamtej pory przesuwa sobie drogę jak mu akurat potrzeba przy budowie inwestycji, a ja nie mam pojęcia, czy muszę się na to zgadzać, ponieważ on mnie o zdanie nie pyta, tylko od razu działa i stawia przed faktem dokonanym. Co w takim wypadku, jeśli on drogę e, ze służebnością zabudował? Czy ja muszę się zgadzać na dalsze przesunięcie drogi potrzebne mu do rozbudowy? Proszę o pomoc, bo niestety z kuzynem się nie porozumiem. Czekam na odpowiedź, pozdrawiam, Monika. Pani Moniko, odnosząc się do pierwszego pytania, czyli <clears throat> kwestii e, hałasu, tak, i jakichś uciążliwości, które się pojawiają z, ze strony sąsiada, no bo nazwijmy tego kuzyna sąsiadem. Jeżeli jest to faktycznie działka <clears throat> sąsiednia, na której dzieją się te rzeczy, które doprowadzają do takiego hałasu, bez względu na to tak naprawdę, co jest źródłem tego hałasu, jeżeli jest to zakład produkcyjny, którego właścicielem jest tutaj kuzyn, to faktycznie taka e, uciążliwość hałasu, tak, który się powtarza o silnym natężeniu, tak, i tutaj też nie, nie ma znaczenia, czy to jest w nocy, czy w dzień, tak, bo jeżeli ta uciążliwość się powtarza, e, to nie musi być koniecznie pora nocna, to możemy się oczywiście po wcześniejszej próbie jakiejś e, mediacji czy, czy rozmowy z kuzynem zwrócić o pomoc do e, policji, czy też innych służb porządkowych, mundurowych. Nie wiem, czy to jest miasto, czy to jest jakaś gmina wiejska, e, czy można się zwrócić w tej sytuacji do Straży Miejskiej, <clears throat> czy to będzie już policja. Natomiast e, mamy tutaj do czynienia z możliwością popełnienia wykroczenia, które jest opisane w artykule pięćdziesiąt jeden Kodeksu Wykroczeń dotyczącego zakłócania spokoju lub porządku publicznego. I tam jest opisana taka sytuacja, kto krzykiem, hałasem, alarmem lub innym wybrykiem zakłóca spokój, porządek publiczny, spoczynek nocny albo wywołuje zgorszenie w miejscu publicznym, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny. Taka grzywna oczywiście jest uzależniona <clears throat> od tego, jak ewentualnie będzie to potraktowane w tej sprawie, ale można wystosować takie pismo do kuzyna oficjalnie, tak, że zwraca się pani z prośbą o ograniczenie tego hałasu i tej uciążliwości, bo zgłosi pani tą wykroczenie do odpowiednich organów, tak? I jeżeli to się nie w jakiś sposób nie ucywilizuje, powiedzmy w ten sposób, to należałoby po prostu nadać sprawie bieg, czyli złożyć zawiadomienie o tym wykroczeniu na policję. I podejrzewam, że w pierwszej kolejności może się to zakończyć jakąś wizytą, tak, policjantów i pouczeniem, ale z czasem, za każdym razem, kiedy będzie ta uciążliwość się utrzymywać, tak jak pani tutaj wspomina w piśmie w sezonie, trzeba to zgłaszać i za każdym razem będzie to odnotowywane. I może dojść do takiej sytuacji, że w, jeżeli każde kolejne e, ukaranie nie będzie skutkowało zaprzestaniem, no to może dojść nawet do e, orzeczenia jakiejś e, większej grzywny do pięciu tysięcy złotych w momencie, kiedy te ostrzeżenia, tak, pouczenia nie przynoszą żadnych skutków. Jeżeli chodzi o e, sytuację skrajną, no to może oczywiście dojść do ograniczenia wolności lub nawet aresztu. E, I e, oczywiście to nie jest sytuacja, która się zdarzy przy pierwszym takim wykroczeniu, czy, czy przy pierwszej sytuacji, którą można by było kwalifikować jako takie wykroczenie, natomiast faktycznie może dojść do e, takich, mm, takiej kary, nałożenia takiej kary. Może pani też próbować dochodzić swoich praw na drodze cywilnej, tak, i tutaj starać się o jakieś odszkodowanie, czy też ze względu na szkodliwe warunki panujące na sąsiedniej działce, ponieważ mamy takie zjawisko jak zanieczyszczenie hałasem, które wpływa bezpośrednio na nasze zdrowie, tak, na dobrostan w miejscu, w którym zamieszkujemy. Są konkretne Są konkretne poziomy dźwięku, których przekroczenie powoduje szkodliwość dla człowieka. Są one oczywiście tutaj określone w, przez Światową Organizację Zdrowia i przez inne instytucje medyczne i możemy mieć do czynienia z taką sytuacją, że będąc narażonym na taki uciążliwy hałas przez dłuższy okres czasu, po prostu jest to trwale szkodliwe dla naszego zdrowia. Oczywiście byłoby to bardzo trudna sprawa, trzeba by było udać się po pomoc do konkretnego e, prawnika, tak z, skorzystać z pomocy profesjonalnego pełnomocnika, który by napisał taki pozew, e, zawarł pani argumentację i podczas rozprawy starał się udowodnić bezpośredni wpływ z działalności tego sąsiada na państwa zdrowie, tak? I to jest sprawa, która byłaby trudna do wygrania, ale jest to możliwe. Więc w pierwszej kolejności rozmowa, w drugiej kolejności zgłaszanie regularne na policję przy każdym zdarzeniu, które może być kwalifikowane jako wykroczenie, aż do skutku, do ukarania i do ewentualnej zmiany postawy tego uporczywie hałasującego sąsiada. Co do drugiej części pytania odnośnie służebności drogi, faktycznie jeżeli chodzi o proces decyzyjności wytaczania nowej drogi, czy też zmiany warunków, to tutaj nie jest sytuacja taka, że pani zgoda jest wykładnikiem, tak? Może dojść do zmiany służebności, ale muszą być spełnione przesłanki, które też są zawarte w kodeksie cywilnym, czyli w artykule dwieście dziewięćdziesiąt jeden dotyczącym zmiany treści lub sposobu wykonywania służebności, który określa, że jeżeli po ustanowieniu służebności gruntowej powstanie ważna potrzeba gospodarcza, czyli na przykład e, jakaś e, budowa musi tam powstać, albo jest rozwijany jakiś projekt, który tą zmianę wymusi, właściciel nieruchomości obciążony może żądać za wynagrodzeniem zmiany treści lub sposobu wykonywania służebności, chyba że żądana zmiana przyniosłaby niewspółmierny uszczerbek dla nieruchomości władnącej. Czyli jest możliwość zmiany tej służebności. Tutaj chodzi o to, że każda ze stron oczywiście może to skarżyć do sądu i się powoływać na zapis tego przepisu. Natomiast czy osoba, na rzecz której ustanowiono służebność, powinna być brana pod uwagę jako strona przy wydawaniu pozwolenia na jakąś budowę? Na pewno nie, więc pani nie może zablokować pozwolenia na budowę na działce sąsiada, ale już przy zmianie zakresu ustanowionej służebności pani zdanie powinno być brane pod uwagę, więc jeżeli kuzyn tutaj dokonał jakichś zmian samowolnie, no to może pani to zaskarżyć, tak, i po prostu w, domagać się jakiegoś odszkodowania, czy też zmiany, czy przywrócenia, ale to też wymagałoby podjęcia działań na drodze sądowej, w mojej ocenie. Więc tutaj wszystko też zależy od tego, jakie to były warunki. Ja nie znam dokładnie tej sprawy. Zakładam, że ta służebność była wpisana do księgi wieczystej. Wówczas konieczny przy każdej zmianie, która miałaby być trwała, tak, konieczny byłby nowy wpis i zmiana w postaci kolejnego aktu notarialnego, ponieważ za każdym razem taka zmiana wymaga takiej formy, tak? Zmienić przebieg drogi koniecznej w tej służebności można poprzez nowy akt notarialny, a w razie sporu pomiędzy stronami na drodze sądowej wtedy sąd to po uwzględnięciu argumentów obu stron rozstrzygnie. Tutaj, tak jak powiedziałem, no podsumowując, jak zwykle Sugerujemy yy, próbę porozumienia, tak, z kuzynem i załatwienie sprawy polubownie. Może warto byłoby skorzystać z usług profesjonalnego mediatora, który pomógłby tutaj w mediacjach. Ale jeżeli sytuacja jest trudna i tak jak pani pisze, nie da się porozumieć, no to po prostu nadać bieg sprawie w obu przypadkach. Czyli w przypadku hałasu zgłaszać do służb, w przypadku do, tutaj tych zmian samowolnych w tej służebności, w wytoczeniu drogi, to też trzeba by było zgłosić sprawę do sądu, tak? Po prostu pozwać kuzyna i domagać się zmiany lub zawnioskować o przywrócenie poprzednich warunków. No nie wiem, tak jak powiedziałem, jak wygląda dokładnie ta sytuacja. Może być to już problematyczne, ponieważ powstała jakaś nieruchomość na tej drodze. Też kwestia tego, czy uwzględniając tą służebność w księdze wieczystej, kuzyn otrzymał pozwolenie na budowę według danego projektu. Nie wiem, jaka tam jest sytuacja. Tak, to wszystko zależy od warunków, które i, i stanu faktycznego, który tam panuje. Jeżeli miałaby Pani jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.